Witam bardzo serdecznie użytkowników polskiego internetu, polskiego YouTube'a, całego tego wielkiego gówna, które kurwa od 2019 roku naprawdę leci łeb mi na szyję. Większość patostreamerów została usuniętych z YouTube'a z powodu naruszeń wytycznych społeczności. Przy czym śmiem twierdzić, że YouTube jest bardzo lewacki, bo jeżeli to są wytyczne społeczności, bo ktoś przykładowo, nie wiem, kogoś tam obraża i wylewa na niego piwo, no to sorry, ale no nie chcesz oglądać patoli? Nie oglądaj, nie? Z tej strony Spinka, jest niedziela, 4 lipca, godzina 19:05. Przechodzę na internet do Was z małym troszeczkę apelem, bo jakby na to nie patrzeć, jestem takim samym użytkownikiem jak Wy i korzystam z tego internetu na co dzień. Czy to chcę zobaczyć sobie wiadomości, czy pogodę, czy też chcę czegoś się dowiedzieć, tak, nabrać nowych informacji. Ale jeżeli człowiek wraca po pracy i się chce odmurzyć, to wchodzi na pierdolonego YouTube'a. Czemu pierdolonego? Bo na tej platformie kurwa nic nie ma, a jeżeli chodzi o największych patostreamerów, no to Szkolna 17. Tylko i wyłącznie. Fajnie ogląda się pijanego Konona i Majora, ale Szkolna 17 do pewnego momentu, jak ktoś ogląda uniwersum szkolne i ktoś ogląda na bieżąco to całe uniwersum i ten cały kanał Krzysztofa i Majora, to zauważył różnicę, że zaczęło się tam źle dziać. No, Kononowicz nie chce nagrywać, bo go wszyscy obrażają. Major ciągle wyzywa Krzysztofa, RODO spierdolił ze szkolnej. A ja wam powiem, czemu Krzysztof nie chce nagrywać, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia, aczkolwiek myślę, że znajdzie się wiele takich osób, które powiedzą, że mam rację. Przez tego pierdolonego szczura, kurwa, który wdycha to nitro pierdolone, siedzi w domu i tylko psznieje, kurwa, i generalnie, no co mam więcej powiedzieć? To jest, kurwa, tylko i wyłącznie wina tej osoby i jego współlokatora. Dlatego, że to ci widzowie doprowadzili do tego, że on kurwa nie chce nagrywać. Ci widzowie doprowadzili do tego, że Krzysztofa zaczynają wszyscy obrażać, a Majorowi dają jakieś wielkie dupne brawo, jakby to była wielka różnica. Oni są kurwa obaj warci siebie, nie? Bo ja nie usprawiedliwiam tu nikogo. Ale szczur pierdolony nie tyk, jak był tam Janek Rodo, nie tyknął nawet palcem. Nawet kurwa nie zrobił Chociaż kurwa, żeby posprzątał mieszkanie wokół siebie, coś zrobił. To nawet tego nie potrafił zrobić. Do czego tutaj dążę? Oglądając Uniwersum nie miałem takiej świadomości i nie dochodziło to nigdy do mnie, że to zejdzie na psy. Zobaczcie, co się stało przykładowo z Magicalem. Jego wykończyły służby porządkowe, miasto, tak? I tak samo może się stać ze szkolną, jeżeli Suchodolski będzie dalej razem z Kononem no, robił takie rzeczy, tak? Tam... To jest wina tylko i wyłącznie ich dwóch, ale najbardziej boli mnie to, że ten szczur ma tam najwięcej do powiedzenia, nie? To jest pierdolony kurwa wieśniak, cham ze wsi. Chuj wie, skąd on w ogóle jest, kto go kurwa wystrugał, dlaczego on w ogóle siedzi w tym domu i jebie tego Krzysztofa, jak to jest kurwa jego mieszkanie, jego posesja, jego tak zwany belweder. Ja powiem to tak, no, jak on to mówi, ogółem całe te, kurwa. Całe te, jesteś jebnięty, nawet się kurwa człowieku wysłowić nie potrafisz. Wszystko jest wina tego jebanego szczura i mówię wam to oficjalnie, ja, to jest moja opinia, że to jest wina tylko i wyłącznie tego gościa. Bo jakby, zauważcie, jakby go tam nie było, to może Krzysztof miałby ciężej, ale przynajmniej miałoby to ręce i nogi. Jakby kurwa na to nie patrzeć, miałoby to ręce i nogi, bo zauważyłem, że jak go nie było, to było wszystko w porządku. Jak się na początku pojawił, to jeszcze tak nie skakał, ale potem jak kurwa, no oczywiście rozwinął skrzydła, to trzeba jebać Krzyśka, nie? Nie wiem, czy zauważyliście to, ale to tak jest i od samego początku, jak ktoś oglądał Uniwersum Szkolnej do samego końca, do tej pory, to teraz wie, że jest coraz większa samowolka ze strony pierdolonego strusia szczura jebanego kurwa nitroalkoholika. Bo już inaczej nie nazwę tego człowieka. Dla mnie to jest kurwa osoba, która jest dla mnie skończona. Jego powinni stamtąd wypierdolić i najlepiej to zrobić mu takiego bana, żeby się zesrał. Przy czym ban jakiś tam rzekomo teraz jest, on ma rzekomo nowy kanał, no jasne, ma rzekomy kanał na kurwa kanale Krzyśka i nawet nie zmienił nazwy Kononowicz Oryginal, nie? Jak miał lighta, to rzekomo pisało Major Suchodolski i to jest live z dzisiaj, on do tej pory trwa. Ja patrzyłem, na którym kanale to się wyświetliło, myślałem, że Krzysiek daje live'a, nie? Okazuje się, że napis pisze Kononowicz Oryginal, wielki light Boży, od razu się załączyło, patrzę, kto tam siedzi, no Major. No szczur pierdolony, tak? Czyli te pieniądze teoretycznie powinny trafić do Konona, bo Konor prowadzi lighta. Proste. Nie ma tutaj jakiejś ciężkiej logiki.
Tak samo, nie wiem, przekaz z filmów Krzysztofa, a tego kurwa obsrańca. Jest różnica. Bo przekaz Krzysztofa, on tam przynajmniej coś jeszcze mówi, idzie się z tego pośmiać, jakiś tam może z tego content jest. A Major tylko zamiatał ichom, jak to powiedział Meksykano, i psznieje. No. Druga sprawa, czemu szkolna tak pada. Brak redaktora Meksykano spowodował jeden wielki konflikt. Kiedyś oglądałem jego wypowiedź, jak to naprawdę z Krzyśkiem było. Chyba każdy normalny fan to widział. I tam było napisane, że były trzy grupy kononowskie. Te, co pomagały, te, co się wyśmiewały i niszczyły tą szkolną, i te, co teraz robią taką typową destrukcję, opowiadają się za jedną stroną i za drugą stroną, i to są dwie strony konfliktu, których po prostu nie da się teraz rozwiązać, bo każdy się będzie jebał. I dlatego Krzysztof, ze względu na to, że już ma tego dosyć, oddał kanał Majorowi. Ale żeby kurwa oddać komuś kanał, to po pierwsze trzeba zmienić nazwę, zmienić nawet logo kurwa choćby, żeby było zmienione. Czy tam nick, żeby był zmieniony? Nie, on tego nie zrobił i cały czas dzisiaj po szczurze cheese. No on mówi, że on się tym nie przejmuje, nie? Osobiście, chłopie, jakbym był kurwa koło ciebie, to bym ci kurwa takiego buta na ryj sprzedał i bym cię wypierdolił z tego domu, nie? Oficjalnie. Chuj z tym, że cię Krzysiek kurwa broni. Ja bym cię kurwa naprawdę nie bronił, jakby był na jego miejscu, ty bym ci takiego kopa zajebał na łeb, żebyś się zesrał. Autentycznie. Bo ty, gościu, kurwa, naprawdę jesteś mu niepotrzebny. Jesteś mu niepotrzebny, nawet nie jesteś jego opiekunem, kurwa. Po tej całej cukrzycy, po tym wszystkim. Ty mówisz, że go uratowałeś? Gówno zrobiłeś, siedziałeś z Jankiem Rodo i lałeś to pyska. Tyle zrobiłeś, gościu. Nic nie zrobiłeś. Dopiero Paweł z Warszawy jak przyjechał, to po niego zadzwoniliście, czy tam chyba czy Konon po niego dzwonił, już nie pamiętam. Dopiero cośkolwiek zrobiłeś, ty kurwa strusiu pierdolony, kurwa zjebie. Ty mu życie uratowałeś. No ciekawe jestem z której strony. Życie mu uratował. Słuchajcie, i to jest na takiej zasadzie. On uważa, że on jest w porządku, bo ogółem całe te. No. I chciałem jeszcze powiedzieć, no widzicie, tak to jest, no tak to jest. Kurwa. Prawda, daremny futer. Ludzie naprawdę nie mają pojęcia, jak się nie przyjrzycie i nie wywnioskujecie tego sami, to nawet nie widzicie, że tam takie złe rzeczy się dzieją. Więc dla mnie to jest czysta tragedia, nie? Zróbcie coś ze szczurem i to wam mówię oficjalnie, bo sorry, no musiałem się dzisiaj do tego odnieść, bo już po prostu tego nie wytrzymałem. Ja jako widz, będzie więcej tych filmów. Nie pokażę twarzy, wolę być anonimowy. Nazwę macie, siema, Spinka jestem. Nazwę macie, nie no, wiecie co i jak, będziecie sobie na pewno subskrybowali. I powiem tak szczerze, Zróbcie coś z tym, bo jak ja na to patrzę, kurwa, to mi się niedobrze robi, nie? Całe uniwersum szkolne jakbym oglądał, to wszystko było w porządku do momentu, kiedy właśnie się Meksykano stracił, a ten zaczął kozaczyć, kurwa, szczur pierdolony. I niestety, tak to kurwa właśnie jest, no. Tak to jest. Ogółem całe te, no. Cały major, kurwa. I szanowni państwo, kochani moi, no. Kurde. The besta. No. No. Następną osobą, która pogrążyła szkolną, był pasożyt Jan Rodo, który ciął tylko tak naprawdę tam drzewo, a jest spór tylko i wyłącznie o to, czy dostawał za to pieniądze, czy nie dostawał za to pieniądze. Chłopie, zacięcie drzewa tylko pieniądze, tak? I robienie komuś obiadów, ty chcesz za to kurwa pieniądze, gościu. Jeszcze spałeś na łóżku, jeszcze nie swoim, i chlałeś, żarłeś, srałeś pod siebie i piłeś. Sorry, i nie pytajcie się, skąd wiem takie rzeczy. Parę osób mi mówi, które są z Białegostoku tam bliżej. I tyle, no, tego wszystkiego. Czy tam wiedzą to z jakichś tam źródeł. Moim źródłem, broń Boże, jakby nawet ktoś tak pomyślał, nie jest wykop. Bo sram na nich. O, autentycznie sram na wykop, nie interesuje mnie to właśnie ze względu na wykop też nie pokazuje twarzy. Wiem, że film może wpaść teraz, nawet jeżeli by ktoś go obejrzał i jakiś wykopowicz by go widział i by go wpierdolił na wykop i miałbym tutaj gdzieś przejebane, to diametralnie bym po prostu usunął kanał, zrobił nowy, tyle, no. Co mam więcej powiedzieć. Mnie wykop nie interesuje, aczkolwiek ci ludzie, którzy wdupili się Krzyśkowi na mieszkanie wtedy i chcieli jakieś tam informacje zebrać, żeby tylko i wyłącznie kurwa kogoś udupić, no to to już jest właśnie szczyt wszystkiego, kurwa. To jest właśnie szczyt wszystkiego. Lepiej pozostać osobą tak naprawdę anonimową i robić takie filmy i mówić na ten temat to, co się chce, jak po prostu, nie wiem, pokazywać twarz, potem mieć problemy i tak dalej. No, ci, co mają zrozumieć, to zrozumieją. Ja po prostu się nie muszę, nie mam czym chwalić ani co pokazywać. Ja tylko stwierdzam fakty. Cała szkolna ma te trzy podpunkty, które po prostu, no, patrząc na to, musiałem to dzisiaj podsumować. Szczur po pierwsze bardzo się tam kurwa zaczął panoszyć. Rodo stamtąd spierdolił. Meksykano jeszcze mu kurwa pomaga. Nie wiem, co ty Meksykano w ogóle też teraz odpierdalasz, dlaczego mu pomagasz, nie mam pojęcia. Co ty kurwa kasy tylko chcesz, tylko tyle cię interesuje. Ja wiem, że ci Krzysiek narobił i tak dalej, ale popatrz, jak się szczur zachowuje. I to mnie właśnie najbardziej boli, jak oglądam tą szkolną, czy to są starsze osoby. I tam, szczerze mówiąc, Fiodorczuk nic nie zrobił. Sławek coś tam poniekąd zrobił, pisałem z nim tam kiedyś, czemu mu usunęli kanał, no czemu mu usunęli kanał, bo miał właśnie ze Szczurem bezpośrednio z nim. Jemu zbanowali, temu kurwa usunęli, czy tam zablokowali, już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że tego kanału nie było, ma trzeci kanał, już trzeci raz robi nowy kanał.
I tym miłym akcentem myślę, że wszystko już powiedziałem, co dzisiaj chciałem powiedzieć. Tym miłym akcentem chciałbym skończyć ten wieczorny gniot ogółem całe te i te sprawy. I the besta, jak to mówi kurwa ten, kurwa zawszony menel, kurwa łoś. Pierdolony kurwa siep. Zjebany. No. Ogółem całe te. Nie? Chciałem jeszcze powiedzieć. No właśnie. Tak to jest. Widzicie, widzowie. Tak to kurwa jest. Więc na koniec powiem tylko tyle. Zróbcie coś z tym pierdolonym szczurem. Napiszcie do Konona jakiś miły list, żeby nagrywał dalej. Nie obrażajcie go, bo to nie jest wina Konona, tylko pewnych osób, które na szkolnej miały zrobić, co miały zrobić i zrobiły to. I ta szkolna faktycznie, no kurwa, no ciężko tam jest. Nie wiem, co ze Sławkiem, dlaczego, bo Sławek w ostatnim swoim filmie, no, ostatnim swoim filmie mówił, że chce tam, jedzie tam po materiały, nie? No tu się nagle okazuje na Instagramie, że coś się jego lasce stało, no ale no mniejsza. Do tego przejdę i odniosę się w może porannym lub popołudniowym gniocie jutro. Serdecznie zapraszam. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj jeszcze prześledzę szkolną, to jutro postwierdzamy sobie parę faktów i to tak kurwa konkretnie. Bo naprawdę, patrząc na pewne osoby, które tutaj no naprawdę zrobiły co miały zrobić na tej szkolnej, to mi się aż szkoda robi. Pozdrawiam Was. Cześć. Czekajcie do jutra.